Siemaneczko, dziś widzowie będziemy grać w Rivals, ale jak widzicie, albo i nie widzicie, już jestem na trąbce i zanim zaczniemy, to za sekundkę lajka, bo no wiecie, mnie motywuje to do następnych odcinków. Wiem, że wam się podoba content z Robloxa. No i widzowie, pięćdziesiąt lajków, robię odcineczek, mi robię jakieś zadanie. No, walnąłem. Ej, no. No jak ja go nie wa... Albo miałem jakieś opóźnienie. Jezu! Dobra, widzowie, sorry, że dednąłem. Nie no, sto pięćdziesiąt nie mogło być żadnego, wiecie, jakiegoś czary-mary. Nie walnąłem. Albo walnąłem? Nie wiem. Załóżmy, że walnąłem. No, walnąłem. No z opóźnieniem jakim wielkim. sto pięćdziesiąt dalej. No, nie wiem, co się dzieje. Ja widzę takiego pewnego trochę. Gdzie gościu się ukrywa? Gościu, mościu. Gościu, mościu, pościu. Kosteczku. Gdzie jesteś? I am! Nie, no nie wygramy. <laughs> Abyśmy przy nadziei. Na stówę nie wygramy. Dobra, lecimy na Szczecin. Ja tego gościa nie mogę trafić. Nie gadaj, że już mam pięćdziesiąt H P, jest. Mhm. E, oszukali mnie dziady. Na Ali, a na AliExpress mnie oszukali.
Eee, ta anime dziewczynka. Nie, to chłop. Mamy chłop. Ten ostatni anime dziewczynka została. Albo nie no, robot. Anime robot dziewczynki. Ale on jest na jakimś badziewiu. I ta anime dziewczynka. Jest! Udało się! No jak to ten gościu ginie? Ma tak duży level. Ja chcę tu pójść. To będzie mój spocik. Leci teraz nasza sanka. Weź. Wleź tu. O! Mam zero. Jak ktoś ma zero H P, to nie jest szczęśliwy. Nie widzi mnie za tym słupem. Mam taką nadzieję. Anime dziewczynka mnie nie znajdzie. Widzieliście go? Ja go widziałem. On był dosłownie tu gdzieś. Wytrzymaj tak trzy, dwa, jeden. Jest! Więcej, więcej damage'u zadaliśmy. Hehe. Ja muszę tylko go pokonać szczoteczką z AliExpress. Tu, tu są dwie anime dziewczynki. Już jedna anime dziewczynka. Nie walnąłem? Tu się ukrywa. O! Robot! Anime! Anime dziewczynka robot. Parę H P.
Jestem z R P G na hita. Się uleczę sobie. Tak jak zwykły gościu. Six, four, seven. What? Nie. Ten milion. Ten milosy my ale o. Ten milos. No on jest za tobą! Chyba. Jest za tobą. Brawo! Każdy teraz napiszcie w komentarzach brawo. Brawo, gościu. Możemy to nawet wygrać. Możemy. Gdzie są te dwie anime dziewczynki? Jedna sobie smacznie tam jest. Zaraz sobie będzie smacznie chrapać. No gdzie ta trampolina? Hmm? Jezu, ja mam cele jak krowa. No Jezu! Dupa. pięćdziesiąt H P. Pójdę sobie tu. Pod most. Ja muszę iść do tej anime dziewczynki. Jak nic ci nie da ta wupa. Poleciałem. Dwóch erpegowców, jeden snajperek. No dobrze, ale jak ktoś z nas wyjdzie. Ajajaj. Dzień dobry, F B I. Open the door. F B I! F B I, gościu. Wiesz, co to oznacza? Że Nikoszet Niko cię. W sumie Nikoszet, zmieniłem nazwę. Cię pokona. I będziesz płakał. No nie, twój sta... Mm-hmm. Nie no, fajny manik. No gościu! Ale ten gościu Nie wiem, jak to powiedzieć. Ten gościu, co ma nick pięćdziesiąt? Jeden headek. No może niezbyt ładny. No ten... Jezu, jaki on ma nick. Nie wiem, jak powie... Ten... No ten gościu, który ma bardzo dziwny nick. Wow. W ogóle to jest najładniejszy skin do tego dziadostwa. Jutro będą nowe skinki. Wow. Wow. Ja nie mam w sumie tej broni, to po co? Czy on żyga? Chyba żyga. Ten czuł żyga. Ale szumi. Wow. Nie pytajcie, co ja teraz sprawdzałem. Sprawdza, sprawdzałem. Boże. Sprawdzałem, jak szumi mój ten. Mój laptopix. Jak, jaki on ma level? Zagram. O! Zagram gościem. A nie, gościu już gra z kimś. <laughs> Nie chciał zagrać ze mną. Bardzo straszne. Tak w ogóle widzowie patrzcie. Mam nowy mikrofon. A lepiej będziecie mnie słychać. No, dawaj, dawaj, dawaj. No. Tu R P G z temu. Nie. Myślałam, że już wlecę do tego, do wyjścia. Z, ale, z areny treningowej. Wow. Dzień dobry, dzień dobry.
Załóżmy, że tego nie było. Napiszcie też w komentarzach, czy byście chcieli kolejnego live'a. No to tak za dwa tygodnie by mógł być. Mógłbym zrobić live'a na Steal a Brainrot. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie. O! To. Ja chcę pole bitwy. Bitwy! Ej. Nie są... Znaczy nie wiem, ale... Gościu czterdziesty drugi level, gościu jedenasty level, gościu trzydziesty pierwszy. Mm. No. Może być trochę łatwo. Znaczy zależy, bo może, mogą to być jakieś hakery, hakerzy, ale nie. Nie. Został ten lepszy dom, żeby poszedł dobranoc. E! Jezu! Jocha zero dziewięć. Co to jest za Jocha? Może Wiocha? Gram z gościem też, który nie ma za dużo broni. Znaczy, ja też nie mam za dużo broni. Kurzyli mnie. Ja jemu pokażę. No jak jego nie walnąć? Teraz ja zjeść, a w sumie hakować. Ja hakować. Dobra. O, to ten, ten dziad. No to... No, jak on ma... Dobra. W ogóle jakoś nie lubię ludzi z shotgunem.
Żeby on już nie miał tych shotgunów w głowie, to trzeba go pokonać z shotguna. O, dobra. To czyli doleciała do niego bomba. Gościu po chwili się zorientował, że ma zero H P. Jeszcze wlazł mój dym. Telewizor mi się wyłączył. O! Klajknąłem. Ledwo co, ale i tak klajknąłem. Ale wy też możecie coś kliknąć, to czyli stópka, lajka. O! Hehe. Teraz mi... O mój Boże. To trzeba doładować. Czy coś jeszcze mi potrzeba na wojnę? On tam da. Nie! Dwa H P! Dobra, on mnie już wkurzył. No to shotguni to i dla dziada jeszcze co byśmy mogli wziąć to i to dlatego. No. Gościu, on może być z tej, z tej. Albo może tu przebiegał. Gdzie trzeba teraz rozszerzyć oczy, żeby wiedzieć, gdzie on jest. Ten malutki dziadyga. Szybka. Skończyło się babci sranie. <laughs> Będziemy teraz grać to niby taktycznie. To czyli nie wiem jak w sumie. Taktycznie mi się udało. Tylko gdzie on strzela? R. Gdzie on strzelał? Ale nawet taktycznie go zabiliśmy. Ale jak on go zabije? Ja nie cierpię, jak ktoś atakuje od tyłu. De... Dobra, sorry widzowie. Po prostu oni mnie już wkurze... wkurzają te debi... A, dupę się pocałuj z tym swoim shotgunikiem, dupikiem. W dupę sobie go wstrzeć. Sorry widzowie, emocje. Otwieramy przed tymi dziadami, bo ich na to nie stać. Jezu, te badziewie. Na razie to zostawię. Ale idziemy jeszcze raz w to. Zobaczymy, czy się opłaca bardziej otwierać tą skrzynkę, jak jest już... Ja bym bardzo to chciał. Ja bym chciał tylko to. Przy tej też chyba lepsze. To już są same T T T. Ale zostawię jeszcze raz na to. Mam nadzieję, że to mi się wylosuje do snajpy. Coś do tego. Ej! Taki sweter! Nieźle! Taki sweterek. Dobra, więc będzie ostatnia rundeczka. Nie wiem, co ja w ogóle... E. I hehe. O, Tak w ogóle napiszcie w komentarzach, kto lubi tą broń, bo dla mnie ta broń jest tak słaba. Skiny, no też są słabe. Najładniejsze skiny ma apteczka, a dla was jak, jakie ma najładniejsze broń skiny? Bo dla mnie apteczka, ten kotek, ten, ten co ja mam, laptopik. To jest dosłownie dzieło, dzieło, dzie, dzie, dzieło sztuki. Jak tutaj też on będzie używał shotguna, to ja wychodzę. Jan Paweł drugi. Idziemy sobie od tyłu. Ale... Nie, on ma telefon. To jak to ma działać? No wy mi powiecie jak? Nie wiem, widzowie, ale teraz? Ja bym zrobił jakąś pety- petycję do Roblox, żeby nie było w Rivals auto. Ale akurat mnie z takim bambikiem musiało zrespić. No jakiego ładnego. A w dupce się pod... Dupkę się pocałuj. Bo mnie zrespiło z jakimś minus jeden level. Dzień dobry. Uuu! Nie! Laptop niesprawiedliwości. Ja wygram. A nie no. Gościu ma zero, on ma dużo. To może wygra.
Może on... Nie. On nie umie grać. Znaczy, jeszcze gorzej, jakby on miał snajpę, najlepsze dosłownie bronie, aby dopiero co zaczynał i nie umiał grać. Bo ja znam taką jedną osobę. Ma trzeci level, ale on ma wszystkie bronie w Rivals. Hehe. Nie no, nie poleciałem. Uj, teraz właśnie poleciałem. No w sumie auto. Pozdrawiam, kto gra w ogóle z autem. Ja mówię to kolejny raz. Ale to dosłownie jest wkurzające. Gdzie ty to wal... Widzieliście, gdzie on to walnął? Ej, ja się tu... Idź, idź, idź. On miał iść. Nie wygram. Rivals jest niesprawiedliwe. Dobra, widzowie, byłoby na tyle. Zostawcie subka, lajka. Pa.